W latach 30. XIX wieku zaczęto używać światłoczułych związków chemicznych do utrwalania obrazu na papierze. Dziś to samo, tyle że znacznie szybciej robią maszyny. Mimo rozwoju technologii cyfrowej wiele osób pozostaje przy tradycyjnych i sprawdzonych technikach. Do laboratorium trafiają naświetlone rolki filmów. Powstaje z nich najpierw negatyw, a potem pozytyw. To właśnie pozytyw nazywamy zdjęciem. Cyfrowy skaner odczytuje z opakowania szczegóły zamówienia, takie jak rozmiary odbitek i ich liczba. Następnie koperty zostają odpowiednio posortowane. Potem w całkowitej ciemności maszyna wyciąga filmy z rolek. Oświetlenie ich spowodowałoby zniszczenie zdjęć. Koperty zachowuje się, by później połączyć je z właściwymi odbitkami i negatywami. Oto wnętrze maszyny. Jedno ostrze rozcina kasety, a drugie odcina początki filmu. Maszyna łączy jego odcinki w taśmę o długości do 60 metrów. Nalepka łączy odcinki i jednocześnie znakuje je kodem kreskowym. Następnie taśma zostaje nawinięta na szpulę w metalowym pudle, a potem przesunięta pod kamerą na podczerwień, tak by technik mógł sprawdzić, czy nie ma na niej rozdarć, które mogłyby spowodować zacięcie się maszyny. Wszystkie rozdarcia naprawia się ręcznie w całkowitej ciemności. Technik nalepia taśmę i przycina ją z obu stron. Widzi to, co robi na monitorze podłączonym do kamery na podczerwień. Film wywołuje się, zanurzając go w kąpielach z różnych związków chemicznych. Tiosiarczan sprawia, że pojawia się negatywowy obraz. Druga kąpiel z kwasu octowego zatrzymuje jego działanie. Dwie ostatnie kąpiele utrwalają obraz i usuwają resztki chemikaliów.
Odbitki powstają w innej maszynie, w której znajduje się światłoczuły papier. Wystarczy błysk światła, by przenieść na niego obraz. Czujnik automatycznie koryguje niewłaściwe warunki ekspozycji filmu. Następnie papier trafia do kąpieli podobnych do tych, w których wywołuje się negatywy. Pierwsza wywołuje obraz, druga zatrzymuje ten proces, trzecia utrwala, a czwarta spłukuje chemikalia. Potem papier jest suszony przez 2 minuty w suszarce rozgrzanej do 70 stopni Celsjusza. Technik zaznacza zdjęcia, które są zbyt jasne lub zbyt ciemne i odkłada je na bok. Następnie maszyna rozwija taśmę, skanuje kody kreskowe i tnie negatywy na paski po 4 klatki. Odbitki i negatywy pakuje się w koperty, a maszyna dołącza do nich oryginalne opakowania. Dzięki temu odbiorca może sprawdzić, czy jego zamówienie zostało wykonane i wszystko jest jak na obrazku.